Witam, witam. Dziś rysuję się pieska dla tego oto użytkownika. Na dzisiejszy dzień wybrałam to trochę weselsza piosenkę. On nie szczeka, on miauczy. Musiałam dać strasznie cicho tą pop muzykę, bo pka prawa autorskie. Tym razem taki krótki, ponieważ nie umiem rysować psów, to on wygląda ka bardziej jak jajko niż jak pies. Tu miałam problem z kolorami. Mam nadzieję, że to nic i że efekt końcowy będzie się podobał. Jak ktoś chce też, niech napisze w kom i wstawi z tą postacią posta. To już koniec. Voila to. Lepiej.